Czy wierzysz w przypadki, które potrafią zmienić całe życie? Katarzyna, pełna energii nauczycielka z Wrocławia, oraz Tomasz, pasjonat fotografii z Poznania, poznali się na portalu My Dwoje. Oboje po 40, z doświadczeniami i odwagą, by spróbować jeszcze raz. Ich pierwsza rozmowa zaczęła się od niewinnego komentarza Tomasza pod zdjęciem Katarzyny z górskiej wycieczki. Zamiast standardowych pytań pojawiły się żarty o braku kondycji i wspólne wspomnienia miejsc, które oboje odwiedzili. Z każdym dniem odkrywali coraz więcej wspólnych pasji, mimo że pochodzili z różnych światów. Nie obyło się bez obaw. Katarzyna bała się kolejnego rozczarowania, a Tomasz nie był pewien, czy jest gotowy na nowy związek. Jednak szczerość i otwartość pozwoliły im zbudować prawdziwe zaufanie. Pierwsze spotkanie na żywo było pełne śmiechu, spontanicznych rozmów i spojrzeń, które mówiły więcej niż słowa. Dziś są dowodem na to, że miłość może znaleźć każdego, niezależnie od wieku. Podziel się swoją historią w komentarzu i zasubskrybuj kanał, by otrzymać próbny dostęp do My Dwoje.